Witajcie rodacy. Od paru lat na kanale widzieliście w tle te głośniki szaro-brązowe. Są to Edifiery R tysiąc sześćset T trzy. W tej cenie grają fenomenalnie, a opinie w internetach są tylko pozytywne i ja to potwierdzam. Dlatego też postanowiłem przetestować najnowszą propozycję dwa kropka jeden tego producenta, M sześćset jeden D B. Sprawdźmy, czy to będzie kolejny dobry zestaw. Na froncie opakowania znalazł się obrys sprzętu plus niemal wszystkie informacje techniczne z ciekawostkami dla nerdów. Po otwarciu opakowania ukazuje się nam bardzo dobrze zabezpieczony sprzęt na czas podróży. Twardy styropian okala akcesoria, kolumny i suba, marne szanse, by coś tutaj się uszkodziło. W środku znajdziemy kabel zasilający dla bezprzewodowego subwoofera, jeden przewód audio R C A do R C A i R C A do trzy i pół milimetrowego jacka. Otrzymaliśmy wejściowy przewód światłowodowy, no i oczywiście instrukcję obsługi w języku polskim. Ta objaśnia, jak na przykład parować, czy do czego służą poszczególne wejścia. Ostatnim z dodatków to pilot, wykonany z błyszczącego plastiku średnio dobrej jakości, ale spasowany idealnie. Ma miłe gumowe przyciski, a pod spodem ma włożone zabezpieczenie do baterii, by miała nadal sto procent mocy po dostarczeniu do klienta. Pilocik nie działa na paluszki, a na małe okrągłe C R dwadzieścia trzydzieści dwa. Ja w swoim starym pilocie nadal jej nie wymieniłem, więc na pewno na parę lat macie spokój. Tutaj widzicie porównanie i ten nowy jest zdecydowanie lepszy, a od siebie dodam dla Was taką małą radę. Z tyłu przyczepcie sobie rzep z grzybkami, na kolumnę z boku również i macie idealne miejsce na pilot. Teraz go nie zgubicie, o ile oczywiście będziecie go odkładać na miejsce. Tak wyglądają satelity od razu po wyjęciu i pierwsze, co rzuca się w oczy, to ta obudowa głośników, która jest wykonana w stu procentach z drewna. To powinno minimalizować rezonans akustyczny, a to jak wiadomo pozytywnie wpływa na jakość dźwięku. Informacje o wymiarach macie na ekranie, a ja dodam, że spasowanie wszystkich elementów jest bardzo dobre, tak samo jak ich jakość. Tak wyglądają od frontu i na całej powierzchni mamy zdejmowalną maskownicę, a tak wyglądają bez niej. Jedna satelita ma moc wyjściową dwadzieścia watów, a specyfikacja techniczna, by nie przynudzać, wyświetlona jest na ekranie. Na górze, jedynie na głośniku aktywnym znalazły się trzy przyciski, ciszej, głośniej i pośrodku włącznik z przełącznikiem trybów. Pod spodem mamy cztery gumowe stopki, te nie porysują nam mebli i zapobiegną przemieszczaniu satelitą. Z tyłu obydwu mamy na górze bas refleks, a głośnik pasywny ma jedynie z tyłu wystający kabel. Ten musimy wetknąć do drugiej kolumny, aby mogły się ze sobą komunikować. Jest długi, więc mając sporo pomieszczenie, spokojnie nam go wystarczy.
To ta druga kolumna ma całe centrum dowodzenia. Jest włącznik, wbudowany kabel zasilania, wejście A U X, linii optyczne, koncentryczne, kontrolka stanu czy przycisk parowania i ostatnie wejście dla tego drugiego głośnika. Jako że jest to zestaw dwa kropka jeden, to mamy i głośnik niskotonowy w zestawie. Ten waży dwanaście kilogramów, wykonany naprawdę solidnie z dwudziestomilimetrowego M D F-u, a z frontu, tak jak w przypadku satelit, jest jedna wielka maskownica i dla waszej ciekawości tak sub prezentuje się bez niej. Moc wyjściowa to siedemdziesiąt watów i spokojnie niemal każde pomieszczenie swoją mocą obejmie. Pod spodem producent dał oczywiście gumowe podkładki, by nie rysować na przykład płytek. Po prawej stronie jest bas refleks, a z tyłu tak naprawdę wiele się nie dzieje. Jest wejście na kabel zasilający, włącznik i pokrętło do basów. Obok dioda będzie symbolizować status urządzenia. Po dwóch tygodniach testów oto wnioski. Parowanie M sześćset jeden D B z czymkolwiek, co ma Bluetootha, to banał. A te Edifiery mają Bluetootha pięć kropka jeden z Qualcomm A P T X. Jako że jest to na dzień dzisiejszy niemal najnowszy kodek, oferuje on niski input lag, czyli opóźnienie, duże zasięgi, a to wszystko przy zachowaniu świetnej jakości dźwięku. No właśnie, a co z brzmieniem? Tutaj tak naprawdę M sześćset jeden D B to nowszy model S trzysta pięćdziesiąt D B, który to cieszy się bardzo dobrą reputacją. Tu jedynie mamy trochę inny design, nowsze komponenty w postaci Bluetootha pięć kropka jeden czy bezprzewodowego suba. A jedynym minusem na korzyść starszego i nieco droższego brata to samplowanie. Tam było dwadzieścia cztery bity i czterdzieści osiem kiloherców, a tu w sumie nie wiadomo, bo producent nie dał takich informacji. Pomimo jednak tego dźwięk jest ekstremalnie czysty, nie uświadczycie żadnych trzasków, szumów albo zniekształceń. Również nie przejmujcie się specyfikacją odnośnie mocy, bo te tutaj dwadzieścia watów razy dwa plus siedemdziesiąt suba potrafią grać dużo głośniej niż głośniki takie wiecie, dla graczy z wyssanymi z palca wartościami, by przyciągnąć do zakupu naiwnych. Druga sprawa, jak sąsiedzi wam pozwolą i odkręcicie na maksa, to dźwięk będzie super czysty, żadnych harczeń, buczeń, pisków czy przekłamań i uwierzcie, jest bardzo głośno. Ja musiałem krzyczeć, by usłyszeć swój własny głos. Ten sprzęt uklasowałbym jako głośniki studyjne z racji bardzo płaskiego brzmienia, dzięki czemu każdy rodzaj muzyki brzmi na nich dobrze, naturalnie i z wieloma detalami.
To samo będzie tyczyć się gier czy filmów. W grach jednak pamiętajcie, by przód lekko podnieść, aby membrany były skierowane w waszą głowę, aniżeli w tułów. Pozycjonowanie w nich określiłbym jako dobre, ale bez szału i to chyba jedyny mały taki faktyczny minus. A czy są inne? Otóż szkoda, że lewa kolumna nie jest podpisana w żaden sposób i zresztą prawa też, a kabel nie jest odczepialny jak w przypadku starszych Edifierów. Jeżeli chodzi o subwoofer, to mam wrażenie, że jest to zmodyfikowany T pięć i w sumie bardzo dobrze. Jego brzmienie potrafi zejść bardzo nisko i byłem zaskoczony jego mocą. Membrana przetwornika nawet na wysokim poziomie głośności nie wyłania się szczególnie mocno i nie rezonuje z sąsiadującymi przedmiotami. Ustawiony na maksa może przytłoczyć, ale jeżeli ktoś to lubi, jak na przykład ja, to bomba. Jest to bezapelacyjnie sprzęt, który potrafi sobie poradzić z każdym rodzajem muzyki, filmami czy grami. W tej cenie absolutnie wymiata. Reasumując, parę dni temu była promka i M sześćset jeden D B można było wyrwać za osiemset pięćdziesiąt złotych. To była genialna cena. Normalnie kosztują tysiąc sto pięćdziesiąt złotych, ale widzę i teraz za równo dziewięć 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 są w Empiku do kupienia. Patrząc na tą cenę i jakość, którą otrzymujemy, to jeżeli szukacie takiego zestawu dla siebie, to nawet się nie zastanawiajcie. Dobra jakość wykonania, świetna dźwięku, a nawet na maksymalnej głośności nie usłyszycie grama szumu czy trzasków. Bluetooth pięć jeden plus bezprzewodowy sub to wygoda, więc nie pozostaje mi nic innego, jak tylko to polecić. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.